Słonecznie i biało-czerwono było drugiego maja na Placu Zwycięstwa. Gołdap obchodziła święto flagi państwowej. Na obecnych czekało malowanie twarzy, atrakcje kulinarne oraz balony. Nie zabrakło pochodu przedszkolaków wokół rynku z biało-czerwoną flagą.
Хотите, пейте, посуду бейте, мне все равно, мне все равно.
Koncert pieśni rosyjskich mogliśmy usłyszeć w sali widowiskowej w Gołdapi w wykonaniu znanego aktora Lecha Dyblika.
Мне все равно, бежала я из-под Симбирска.
Raz do roku odbywa się uroczysta sesja, a po niej konferencja. Na niej możemy poznać osiągnięcia ostatnich lat powiatu gołdapskiego. Tym razem można było przyjrzeć się prezentacji i posłuchać starosty w czasie zorganizowanego na koniec maja Dnia Samorządu Terytorialnego. Plaża miejska po raz pierwszy od dłuższego czasu stała się areną przedstawień i widowisk. Tym razem grupa Flash Zone działająca przy Gołdapskim Domu Kultury zaoferowała nam spotkanie z Grekami, w czasie którego mogliśmy przyjrzeć się i potańczyć tamtejsze tańce. Później, gdy nastał zmrok, rozjaśniły go liczne ognie będące elementem spektaklu pod tytułem List do Matki. Grabowo, mimo dość małej liczby ludności, może pochwalić się książką z prawdziwego zdarzenia. Monografii tej może zazdrościć zarówno Gołdap, jak i okoliczne miasta. W maju mogliśmy spotkać się z autorami publikacji, która powstała dzięki projektowi Sintautai Gołdap dwa i na długo pozostanie solidnym fundamentem dla niejednej pracy na temat Grabowa.
Głośno, radośnie, wesoło było na hali kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Gołdapi za sprawą drugiej edycji Ogólnopolskiego Festiwalu Muzyki Chrześcijańskiej Mater Ecclesiae. Tym razem wysłuchaliśmy siedmiu zespołów z różnych zakątków, jednak główna nagroda trafiła do zespołu Beciaki z Suwałk. Wieczorem zagrał zespół Siewcy Lednicy. Organizatorem festiwalu jest parafia pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła w Gołdapi. Międzyszkolny przegląd piosenki odbył się dwudziestego drugiego maja w sali widowiskowej. Cel był jeden – wyłonić najlepiej śpiewającą młodzież ze szkół powiatu gołdapskiego w różnych kategoriach wiekowych. Tak też się stało. Najlepsi zostali nagrodzeni tabletami, odtwarzaczami M P cztery oraz licznymi gadżetami. Organizatorem wydarzenia był Dom Kultury w Gołdapi. W maju świętowano dwudziestą trzecią rocznicę powstania Straży Granicznej. Na początku głos zabrał komendant, który awansował zasłużonych funkcjonariuszy. Następnie głos zabrali liczni goście, gratulując skuteczności i dziękując za dotychczasową współpracę. Na koniec tej części uroczystości obecni obejrzeli film dotyczący bieżącej działalności gołdapskiej jednostki. Można było coś kupić, wiele podziwiać, wziąć udział w spotkaniach dla przyszłych rodziców, przyswoić wiedzę z zakresów sanitarnych oraz B H P. W czasie pikniku Zdrowa Rodzina każdy znalazł coś dla siebie. Kolory życia obejrzeć można było w Galerii K dwa podczas wystawy Renaty Pieczonki. Malarstwo na dużych płótnach przedstawia kwiaty w różnych formach i konfiguracjach.
Historia Brzydkiego Kaczątka opowiedziana w formie teatrzyku rozpoczęła Dzień Dziecka, jaki naszym pociechom zagwarantował Ośrodek Pomocy Społecznej, Dom Kultury w Gołdapi oraz Centrum Wolontariatu przy Stowarzyszeniu Partnerstwo Sztuk. Na scenie zobaczyliśmy dzieci, młodzież oraz pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej wcielających się w bajkowe role, zaś wokół sceny skupione dzieci i ich rodziców. Po przedstawieniu czuć było piknikową atmosferę. Dzieciaki w licznych zabawach i konkurencjach mogły próbować swoich sił fizycznych, jak i wystartować w konkursie zagadek z nagrodami. W międzyczasie można było przekonać się, że da się grać na marchewce i innych owocach i warzywach oraz zbudować dom z kartonów. Pozostając przy Dniu Dziecka, przenosimy się do Kozak, gdzie odbywała się czwarta edycja Kozackich Klimatów. Na najmłodszych czekały liczne atrakcje przygotowane przez służby mundurowe, instytucje i organizacje. Dorośli również mogli zmierzyć się w jednej z przygotowanych wesołych konkurencji. Poza stoiskami na zainteresowanych czekało ognisko oraz koncerty zespołów. Na koniec migawka z Dnia Otwartych Koszar, gdzie mogliśmy zapoznać się z historią, sprzętem i zadaniami piętnastego Gołdapskiego Pułku Przeciwlotniczego oraz testu wytrzymałości, jaki wymyślił Cooper, a na Stadionie Miejskim zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Olimpia Olsztynek po bramce Maćka Kisiela.
Tylko nie maluj, błagam, nie maluj.
To ciebie tak szczerze.
Także coraz bliżej, coraz bliżej, osiem kolejek do końca. Mamy bezpieczną
No dobra, zadowolony?
przewagę i na pewno już.
Ja tak.
Maluje twarze.
Nie ma.
A, tu mam dziewczyny, które malują twarze, tak?
Czyli nie nagrywam.
Nie pasuje?
Nie chcesz?
Nie pasuje?
Ale balonik, balonik zaraz. Dobrze, balonik zaraz. Ania, zaraz pani da.